Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj czas na ulubieńców kwietnia. Słuchajcie, nie wierzę. Miesiące w tym roku płyną po prostu tak o. No więc, żeby dłużej, żeby dłużej nie przedłużać, a masło maślane, żeby nie przedłużać, przechodzimy od razu do rzeczy. Mam trzy produkty z pielęgnacji. Madame? <laughs> Mam trzy produkty z pielęgnacji, trzy należące powiedzmy do kolorówki. Zacznę od pielęgnacji. I tutaj zacznę od produktu do ciała, którego Wam pokażę, którego niestety aktualnie nie ma w sprzedaży. To jest um, body lotion e, do ciała. Dzisiaj, dzisiaj się nie mogę skupić, słuchajcie. Um, to jest po prostu balsam do ciała z Balea. On jest taki kremowo-olejkowy, ma w sobie zawartość czterdziestoprocentową zawartość olejków mamy i jest dla suchej skóry przeznaczony, z olejkiem migdałowym i o zapachu olej, nie olejku, tylko orzecha marula. Prezentuje się tak, o, ja już Wam ten produkt nieraz pokazywałam. Tutaj jest znowu napisana limitowana edycja, ponieważ ta edycja wychodzi tylko i wyłącznie na okres zimowo, późno jesienny, zimowy i z reguły w marcu już znika z półek, ale wraca od lat i ja go uwielbiam i od lat używam, słuchajcie. To nie jest produkt przeznaczony dla osób, które mają... S- jest... Jezus, no nie wiem co dzisiaj ze mną, słuchajcie, to jest produkt przeznaczony dla osób o suchej cerze. Natomiast jeżeli nie lubicie, kiedy produkt pozostawia taką delikatną warstwę, to nie będzie produkt dla Was, ponieważ ten balsam, on się nie wchłania od razu, tylko właśnie to wchłanianie, ten proces wchłaniania trwa i on pozostawia taką olejkową, delikatną warstwę. Pachnie obłędnie. To jest moje ostatnie opakowanie z zapasów. Przedostatnie pokazywałam Wam w jednym z poprzednich denek, że zużyłam. Uwielbiam ten balsam, rewelacyjnie nawilża. Ta skóra jest długo nawilżona. Po prostu uwielbiam ten produkt i żałuję, że co roku z reguły jest tak, że ja przeoczę ten moment, kiedy one wychodzą ze sprzedaży i zamiast zrobić zapasy, to ja oczywiście gdzieś tam jeden w zapasach mam i tyle. Aczkolwiek ym, aktualnie y, znalazłam też coś y, w, w drogerii Rossmann, y, marki własnej Rossmannowskiej, coś, co jest dosyć zbliżone.
Co już zużyłam, więc nie wiem, czy denko już się pojawiło, czy ten filmik pojawi się przed denkiem. To się okaże, więc albo już widzieliście ten produkt, albo jeszcze nie. W każdym bądź razie ten, jeżeli przyjdzie jesień, bardzo gorąco Wam polecam. Jak mówię, ulubieniec od lat. I słuchajcie, dwa kolejne produkty to są produkty do pielęgnacji twarzy. Dwa kremy, jeden na dzień, drugi na noc, które używam. Zaczniemy od tego na dzień i to już jest też któreś z kolei opakowanie, które używam i jest to Balea Aqua. Jest to krem żel nawilżający zawierający ekstrakt z niebieskich alg i wodę termalną. Prezentuje się tak o. Słuchajcie, to jest rzeczywiście taki krem żel, on jest rzeczywiście o takiej um, konsystencji kremowo-żelowej. Wchłania się rewelacyjnie szybko, ale pozostawia skórę bardzo ładnie nawilżoną. Ma też bardzo przyjemny zapach, kolor taki delikatnie niebieski. Słuchajcie, ta skóra po nim jest tak przyjemna w dotyku, jest rewelacyjna. Ten produkt nie jest drogi, bo to jest no, marka własna e, drogerii D M. Natomiast jeżeli macie skórę mieszaną, skórę tłustą, on się będzie u Was na pewno sprawdzał. Jeżeli macie skórę czy cerę suchą, to tutaj Wam niestety nie powiem. Ja mam mieszaną, więc u mnie on się bardzo dobrze sprawdza. I jak mówię, jak tego skończę, to na pewno zużyję to, co mam na zapasie, bo mam jeden krem jakiś inny i wrócę do tego, zwłaszcza na okres właśnie letni, poprzez to, że on się szybko wchłania. Podkład się bardzo ładnie na nim utrzymuje, nie miałam do tej pory problemu z żadnymi podkładami, które gdzieś by się tam na nim zbierały, rolowały czy cokolwiek w ten deseń. Dlatego bardzo gorąco go polecam. Moim zdaniem to jest, wiecie co, taka e, tańsza wersja em, tego kremu z Origins, e, z tej serii Ginseng, e, tego pomarańczowego, którego też miałam w zeszłym roku, dwa lata temu, chyba w zeszłym roku go zużyłam. E, I e, tamten także jest fajny, ale jest mega drogi, ten jest natomiast dużo tańszy i e, powiedziałabym, że nawet lepszy. A drugi krem, słuchajcie, to jest powiedzmy relatywna nowość u mnie i to jest Mixa Cica Cream, chyba tak to się wymawia. Bez parabenów, bez e, zapachów, z pantenolem. I to jest krem do twarzy, ciała i dla rąk, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Marka Mixa teraz e, pomału wchodzi w Niemczech do drogerii. E, Są żele pod prysznic, są balsamy do ciała, są kremy do rąk i jest także ten krem, także on jest przeznaczony jakby do wszystkiego. Pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Ja go używam jako kremu na noc, dlatego że jest bardzo gruby, zresztą ja Wam zaraz tu spróbuję pokazać. On jest dosyć gruby, to znaczy gruby, gęsty po prostu. On jest dosyć gęsty, nie wchłania się od razu i pozostawia tą skórę naprawdę bardzo tak porządnie nawilżoną. On jest z tych cięższych kremów, które właśnie albo do dłoni bym polecała, albo właśnie do twarzy. E, Ja Wam powiem, że ja go smaruję sobie wieczorem po oczyszczeniu, po demakijażu, po oczyszczeniu twarzy, smaruję go sobie taką e, dosyć e, sporą warstwę i nie wklepuję do końca, nie wsmarowuję do końca, tylko zostawiam, żeby się sam wchłonął przez noc, bo wtedy moja cera ma, moja skóra ma czas na to, żeby pracować i się regenerować. I powiem Wam, że jak rano wstaję, to cera jest miękka, cera jest nawilżona, cera jest w bardzo dobrym stanie, nie mam po nim żadnych wyprysków. Nie pamiętam, ile on kosztował, chyba sześć euro, jak się nie mylę, czy coś w ten deseń. Um, używam go od chyba ponad miesiąca, no mniej więcej połowę zużyłam, ale jak mówię, polecam bardzo gorąco, jest naprawdę bardzo dobry e, krem. I e, wiecie co, nie sprawdzałam, powiem Wam szczerze, składu, nie pomyślałam, a tutaj na opakowaniu go nie ma, ale jest napisane, że podobno nie zawiera parabenów, e, barwników, <laughs> zapamiętałam sobie, barwników i zapachów. Co to za dźwięki? Znowu podkład muzyczny mi tutaj dajesz. Um, także myślę, że i tej parafiny nie będzie miał, bo wiem, że Mixa lubi e, parafinę w swoje kosmetyki ładować. Dobra, lecimy dalej, przechodzimy do kolorówki. Zaczniemy od produktu, który jest takim bardziej gadżetem niż kolorówką. I jest to Balea Tone Perfection. Jest to spray dwa w jednym, odświeżająco matujący. Jak możecie zobaczyć, ja już go dosyć sporo zużyłam, dlatego że tutaj widnieje e, informacja, że także e, jest do fiksowania make-upu i ja właśnie w tym celu go używam. Wiecie co? Nie pamiętam, czy on, czy on pachnie. Nie, on chyba nie pachnie, ale powiem Wam, że bardzo ładnie tą cerę tak em, też odświeża, sprawia, że ona jest taka trochę rozświetlona. E, mgiełka sama, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Ładnie się rozpryskuje, e, więc nie trzeba tutaj nie wiadomo ile ładować na twarz. E, naprawdę bardzo dobry produkt za, nie wiem, trzy i pół euro, e, więc jest tym jednym z tańszych, a naprawdę dobrych, no i relatywnie nowych produktów em, marki Balea. I dwa ostatnie produkty, które pewnie nikogo nie zdziwią, że znalazły się w ulubieńcach. Jednego nawet mam na ustach dzisiaj, po prostu namiętnie używam, odkąd kupiłam, co zresztą widać po zużyciach, bo one są, no już są dosyć, dosyć, dosyć sporo zużyte. Mam jeszcze jeden, ogółem mam trzy. W ogóle o czym mowa? To jest Essence Ultra Last Lip Liner Smooth Gliding and Waterproof, czyli po prostu nowe lip linery z marki Essence. Są rewelacyjne, są bardzo kremowe, jak się je nakłada. Mega, mega wytrzymałe. Ja mam w trzech kolorach, trzeciego jeszcze nie nakładałam na usta, dlatego nie będę Wam pokazywać, natomiast te tutaj, zwłaszcza tego, kto by pomyślał, bardzo mocno używałam. Ten tutaj, ten taki bardziej różowy, to jest zero sześć Lilac Season. Już Wam tutaj pokazuję. Słuchajcie, to jest jedna kreska przejechana. One są naprawdę intensywne. Zaraz będę musiała to zmyć, bo inaczej e, potem będę miała problem. A drugi, którego właśnie dzisiaj mam na ustach, zero pięć Rosewood High. I tutaj także, słuchajcie, patrzcie, jakie one są mięciutkie. No one są mega mięciutkie. E, jedyny ich dla mnie minus to jest to, że ja po wypełnieniu ust muszę go znowu temperować, bo on się szybko jakby roztapia. Niemniej jednak za cenę euro siedemdziesiąt pięć rewelacja, naprawdę bardzo gorąco Wam polecam, mają różne kolory. Ja, jak mówię, nie skusiłam się na wszystkie, bo staram się zużywać to, co mam, ale jak te zużyję, to może skuszę się na inne jeszcze e, wersje kolorowe. Nie wiem. Zobaczymy. No w każdym bądź razie to by było na tyle. Dajcie znać, czy znacie coś z tych produktów. Być może to są także wasi ulubieńcy, albo jacy są wasi ulubieńcy. Chętnie przeczytam w komentarzach. Ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia niebawem. Pa, pa!